Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj będą rzeczy, generalnie będą rzeczy związane z paczkami i z pikami. Będzie generalnie coś otwierane, no nie mam zbyt dużego pomysłu, szczerze mówiąc, no niestety EA Sports dużo nie pomaga mi w tym, żeby dawać wam content, no ale staram się jak mogę, więc możecie zostawić z tego powodu łapeczkę w górę, oczywiście też subskrybować kanał, ponieważ za chwilę będzie ćwierć miliona subów, nie? To już brzmi tak nieźle. Też nagrywam dzisiejszy odcinek, żeby się pofleksować koszulką, która jest piękna, naprawdę ta koszulka Juventusu. Jest dobra. Zacznijmy oczywiście od dwóch rzeczy w sklepie. Pierwsza to jest paczka za 50k, druga to jest paczka z 10 razy 8 7 plus i potem pewnie zrobimy sobie jeszcze pika na sam koniec, także w sensie pika 8 8 plus. Zacznijmy sobie od foderu, żebyśmy trafili jakiegoś, ale najlepiej to cika, żeby było co przepalać w tym piku i może nie będzie to, nie będzie. Okej. Generalnie wyszły swapy dzisiaj, słuchajcie, wyszły nowe swapy. Moim planem jest, żeby zrobić ikona ofensywna historii 9-3 plus do wyboru i nie wiem, ile mi to zajmie. Na pewno nie w tym tygodniu, bo potrzebuję swapy za Rivals, za FUT Champions, więc trochę mi to zajmie, pewnie dopiero w przyszłym tygodniu, więc tak, to będzie pewnie ostatni taki największy pik w tej FIFA, więc to tyle. Przejdźmy do tej paczki 10 razy 8 7 plus i zobaczmy, czy będzie lepsza niż wczorajsza paczka 90 razy 10. To jest całkiem ciekawe. I trafiamy Team of the Season, to nie będzie na pewno Toty. Czy to będzie znowu Nie, naprawdę. Trafienie Edersona to jest już... Który to już jest raz, nie? To jest drugi raz z rzędu, to jest na pewno kolejny duplikat, ale okej, może być jeszcze jakiś... 6 duplikatów, proszę państwa. 6 duplikatów tutaj jest trafione. To fajna paczka, no bo jest Modric, jest De Ligt, Spinazzola, bardzo fajne karty pod przepałkę, ale 6 duplikatów. Dużo, no to jest dużo. Jest na przykład Nani, który do tej pory nie dostał upgrade'u. Nie wiem, kiedy EA Sports sobie uświadomi, że hej, wydaliśmy na niego, który powinien być zupgrade'owany, ale chyba zapomnieli. No to trudno, no co poradzę. No nic, słuchajcie, zagrajmy sobie oczywiście klasycznie meczyk w Rivals. Teraz akurat opłaca się grać mecze w Rivals, ponieważ za każdą strzeloną bramkę jest zaliczony mecz do swapów, więc no teoretycznie opłaca się grać. To co, lecimy, proszę państwa. Lecimy z pierwszym meczem na dzisiaj. Team Fabulous. Ojojoj, Messi 9-9, kurczaki. Także lecimy, moi drodzy. Lecimy. Dzisiaj generalnie co jest? Dzisiaj, kiedy wrzucę, jest 31 sierpnia. O czym możemy porozmawiać dzisiaj? Generalnie, no co? Będą teraz reprezentacje grały, co, jak <laughs> mówiłem w wczorajszym odcinku, niezbyt mi się podoba, ponieważ jest to strasznie nudny okres. Ja jestem dużym fanem oglądania lig, tak jak pewnie większość z was, więc no niestety dla mnie to nie jest dobra wiadomość, bo chciałem zobaczyć nowy Juventus. <laughs> Wiem, jak to brzmi. No i Liga Mistrzów będzie też za 3 tygodnie chyba, nie? To się dobrze liczę. Tymczasem Mbappé 1-0 w plecy, kurczaczki. Także słuchajcie, Liga Mistrzów to będzie ciężki temat generalnie. Myślę, że oglądanie Juventusu swoją drogą też będzie całkiem ciężkim tematem, ale no, koszulki mają ładne. To trzeba oddać, że no, koszuleczki są bardzo ładne. Tymczasem Mbappé, ja pamiętajcie, ja potrzebuję tylko jednej, prawie 2-0, <laughs> jednej bramki potrzebuję i będę zadowolony. O, Acuña, zobaczmy.
A Kunia, czy on to zmieści? Neuer, jak on to obronił? Nie, Militao, żeś to zepsuł! 2-0 do 15 minuty, więc na razie gość gra całkiem dobrze, można powiedzieć, ale spokojnie mówię, jedna bramka i tyle, i odhaczone, więc na totalnym luzie. A, no i warto wspomnieć, że w sumie ponoć Real zrezygnował z oferty za Mbappé i naprawdę zastanawiam się, co kieruje włodarzami PSG. W sensie wiem, że mają... Oj, to będzie 3-0 chyba. Jezus. Wiem, że mają dużo pieniędzy generalnie, nie? Mają dużo pieniędzy, ale oni oferowali ponoć 160 baniek za Mbappé. I dlaczego oni tego nie zaakceptują, skoro on i tak odejdzie za darmo w przyszłym roku, bo Mbappé chce grać w Realu? Naprawdę to jest... Jestem ciekaw waszego zdania, bo naprawdę mnie to zastanawia, dlaczego PSG po prostu nie weźmie sobie pieniędzy. Nie rozumiem. I chyba zaraz będzie 4-0. Jaki jestem słaby. Matko boska. 20 minuta 4-0 w dupę. Ty, co jest? PSG chce zrobić projekt Neymar, Mbappe, Messi. Na to wychodzi. No bo nie widzę innego wytłumaczenia. Aczkolwiek jeśli Mbappe nie chce zbytnio grać, no to tak trochę bez sensu mi się wydaje, nie? Atal? Jest! Dobra, meczyk zaliczony. I humor gituwa. Oho. Atal. Czyżby? To był driven generalnie. Tutaj chciałem zrobić strzał drivenowy, ale niestety coś nie wyszedł, ale tylko celny strzał. Będzie do statystyk. Ale świetna akcja Renato i czemu? Kto to był? Atal. Wystarczyło dołożyć nogę. Oblak, podanie i to miałeś zrobić, Atal. Dokładnie to miałeś zrobić, no. No co, koniec pierwszej połowy 5-1. Solidny wynik, nie? Co prawda nie dla nas, ale 5-1. No, bramka strzelona to jest najważniejsze tak naprawdę. Teoretycznie ten mecz się jeszcze zalicza do punktów w Rivals, więc mógłbym się niby postarać, ale chyba nie w tym meczu. Dla widzów taka brameczka strzelona. Proszę bardzo. Jeśli ktoś w ogóle jeszcze ogląda gameplay. Teraz trzecia bramka dla widzów. Trzecia! Co? Wiem, że Neuer ma dziwne te animacje, ale kurde, ciekawi mnie, jak to nie wpadło do bramki generalnie. O, i Atal nie daje, już nie pozostawia złudzeń generalnie. No to było pewne, że przegram, ale jednak wiecie, no. Starałem się jeszcze, starałem się coś ukuć, ale... No gość, bo ciekaw jestem, ile miał punktów generalnie, bo naprawdę grał dobrze, miałem duże problemy z tym gościem. Strzeliliśmy bramkę, to jest ważne. 2100, no to widać było, no ja mam ile? 1974, no teraz już mniej. Generalnie uznałem podczas tego meczu, że to jest 6 duplikatów, to jest dużo. I wydaje mi się, że jednak lepszą opcją będzie dla was, żebym zrobił jeszcze jedną paczkę. Wiem, że będę miał znowu duplikaty, ale to jest chyba ciekawsze, nie? To jest chyba ciekawsze, więc zacznijmy robić tę paczkę po prostu i Zakończmy ją w jakimś fajnym stylu. Dobra, także słuchajcie, oczywiście zaczynamy od tego największego składu. Tutaj przepalimy sobie De Ligta, Edersona i jeszcze nam zostaną dwa duplikaty, więc generalnie da się zrobić to SBC praktycznie za darmo, jeśli się dostanie takie duplikaty, więc jest to zawsze jakiś sposób, żeby sobie robić content samemu. A jak widzicie sami, jeszcze 4 karty przepalenia, myślę, że wydamy maksymalnie z 20 koła, więc jest to chyba fajny deal, mi się wydaje. Okej, drugi składzik również gotowy, proszę Państwa. Modric razem z Marquinhosem również opuszczają nasze szeregi. Oczywiście są to duplikaty, więc jest to zrozumiałe, że ich przepalam. Zostało nam jeszcze Spinazzola i Barnes. Dobra, i ostatni składzik z tymi duplikatami również gotowy. Barnes oraz Spinazzola przepalani, także proszę Państwa, dwa składziki nam zostały, żeby zakończyć to SBC. Okej, przedostatni składzik, jedynie tutaj trzeba przepalić pana Totsa Pozuelo, więc ostatni składzik został nam do ukończenia, do przepałki. Mam nadzieję, że no, nie będzie dużo duplikatów. No, <laughs> mam naprawdę dużą nadzieję, że nie będzie ich dużo, bo będę musiał znowu z nimi czekać, a nie wiem, czy coś dzisiaj wyjdzie o godzinie 19, więc liczę na to, że EA Sports da mi mało duplikatów, nowe karty, nowe karty, które są fajne. Na to liczę. Dobra, więc moi drodzy, mamy wszystko gotowe. Przepalam Edersona z nadzieją, że po prostu już jeśli go trafię, to nie będzie duplikatem. To jest mądre zagranie z mojej strony, <laughs> bo jednak dosyć często go trafiam, więc naprawdę wierzę, że Ederson po prostu tym razem nie wróci, a przyjdzie jakaś nowa, fajna karta, na przykład jakiś Cristiano, jakiś Messi. Nie obraziłbym się, nawet Sancho, jakby był Sancho. Pięknie by było, naprawdę byłoby pięknie, więc proszę Państwa, otwieramy. Na sam koniec dziękuję Wam bardzo za oglądanie oczywiście. Nie wiem, czy będzie jutro film, nie mam pojęcia, a my sobie trafimy tutaj. To jest Team of the Year, hej, to będzie Neuer. Okej, trafiamy toty generalnie, jest dobrze, bo trafiamy toty. Tej karty jeszcze nie trafiliśmy dzisiaj. 9-6 Neuer, to jest bardzo dobry traf, oczywiście, bardzo dobry traf. Okej, jeszcze jest potencjał, coś jeszcze może być w środku, a będzie. Dwa toty! O kurde, <laughs> no teraz ogarnąłem, ty. Dwa toty w jednej paczce, o cholera. Okej. Ej, trzy karty, które mają hyperlink. I tylko trzy duplikaty, to jest wspaniała wiadomość. Czyli kończymy na dwóch toty w jednej paczce, generalnie, bardzo fajny traf, mimo że zaraz wrzesień. Te trzy karty sobie zostawimy na może jutrzejszy odcinek. Jeśli chcecie kolejny odcinek z takich paczek, oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.